Konflikty, i te duże, i te małe. Czy nie tego właśnie chcecie wy, asasyni? Ostatecznego pokoju?
Mówiłem już, nie jestem asasynem.
Tak, tak.
Wciąż nie rozumiem, jaka jest w tym wszystkim moja rola.
W swoim czasie, panie Miles. Zrozumie pan w swoim czasie.
Aha.
Albo nie. Mnie to nie robi różnicy, jeśli tylko pokaże nam pan, gdzie to jest.
Gdzie co jest?
Przepraszam za spóźnienie. Wszystko gotowe?
O tak, jak najbardziej.
Dobrze, więc... No dobrze, więc mamy teraz blok pamięci numer trzy, czyli sekwencja trzy. Yy, więc myślę, że zdążymy jeszcze z, yy, z rozmową Al-Mualima, więc dajemy czadu.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujny strażnik, powinieneś się natychmiast wtopić w otoczenie.
Dobrze się spisałeś, Altairze. Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Z tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna. Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje i konsekwencji, które rodzi.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy. Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
Rozumiem.
Nie rozumiesz. I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji. Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy.
Dziękuję.
W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć. Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
Wzmocnienie synchronizacji D N A. Synchronizacja wspomnień drugiego stopnia. Zdobywasz nową broń, krótki miecz. Wow. Zdobywasz nową zdolność, kontra zabójstwem, zabójstwem. Aleluja. Możesz poćwiczyć na dzieci. Cu. Więc jeszcze ten trening zrobimy i koniec będzie na ten odcinek.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz? Doskonale.
Mistrzostwo!
No i...
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć. Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No dobrze, więc skończyliśmy trening kontr, więc kończymy na tym odcinek.